Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przedstawię Państwu proste zastosowanie i działanie funkcji jeżeli. Jest to funkcja logiczna, której używamy, aby zwrócić jedną wartość, jeśli warunek jest prawdziwy, lub inną, jeśli jest fałszywy. Funkcja jeżeli składa się z tekstu logicznego, wartości jeżeli prawda oraz wartości jeżeli fałsz. W tym arkuszu kalkulacyjnym zawarłam informacje o poszczególnych pracownikach. Chcę za pomocą funkcji jeżeli wyznaczyć dla nich premię, dodatek oraz kilometrówkę. Punkt pierwszy. Premia jest naliczana wszystkim pracownikom, ale w zależności od działu, w jakim pracują. Równa się. Jeżeli tą funkcją dzisiaj się zajmiemy. Interesuje nas kolumna D z informacjami o dziale produkcji, o dziale, w którym dany pracownik pracuje, równa się produkcja. Wyraz produkcja musimy umieścić w cudzysłowie. Jeżeli jest to produkcja, wartość, teraz umieszczamy wartość prawdziwą, czyli 10%. Jeżeli jest to prawda, blokujemy tą wartość 10% w podwójnym znaku dolarów. Jeżeli jest to fałsz, czyli będzie to dział księgowości, jest wtedy 14% premii. Przeciągnijmy teraz to dla wszystkich pracowników i sprawdźmy. Produkcja 10%, księgowość 14%. Zgadza się. Przejdźmy do dodatku. Dodatek przysługuje osobom, które dojeżdżają do pracy samochodem. Równa się. Jeżeli przejdźmy do kolumny z transportem, z informacjami o transporcie. Jest równe, jeżeli komórka E10 jest równa samochód, chcemy, aby wyświetlono nam informację tak, że jest naliczana, że dodatek jest naliczany, a jeżeli pracownik dojeżdża innym transportem, niestety nie dostaje dodatku. Przeciągnijmy dla wszystkich pracowników i sprawdźmy. Rower nie dostaje dodatku. Samochód tak. Pieszo również nie dostaje dodatku. Zgadza się. Przejdźmy teraz do kilometrówki. Osoby, które dojeżdżają do pracy ponad 10 km, naliczana jest kilometrówka. Jeśli przysługuje, wypisz tak. Jeśli nie, wypisz nie. Równa się. Jeżeli odległość do pracy jest większa niż 10, wypisujemy tak. Chcemy, aby Excel nam wypisał tak. Jeżeli jest mniejsza niż 10 km, kilometrówka danemu pracownikowi nie przysługuje i chcemy, aby Excel wypisał nam tą informację. Proszę. Widzimy, że tylko jeden pracownik ma, jego odległość do pracy wynosi ponad 10 km. Jest to pierwszy, zgadza się. Sprawdźmy. 9, nie. W innym miejscu nie mamy ponad 10 km. Zgadza się. Mam nadzieję, że Państwu pomogłam i w jakiś sposób rozjaśniłam działanie funkcji jeżeli. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.